Zdaje się, że obecna formuła państwa opiekuńczego pomału się wyczerpuje. No i w związku z tym takie naiwne pytanie, <laughs> czy państwo się już zastanawiali, co czeka nas na kolejne mądrości etapu?
Odpowiedzią jest rząd predykcyjny.
Czyli kochana władza przewidzi, czego potrzebujesz? Jeżeli nie zdajesz sobie z tego sprawy, to ci to wszystko wytłumaczy.
By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.
Witam Was. Utopia predykcyjna to pomysł, który pojawił się podczas jednego z paneli dyskusyjnych zwołanych przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Koncepcja polega na stworzeniu predykcyjnego rządu, który będzie wiedział wszystko o własnych obywatelach. No może przesadzam, że wszystko, ale będzie się starał wiedzieć jak najwięcej poprzez masowe gromadzenie, zbieranie i gromadzenie danych. Te dane zostaną posortowane i będą pracować na nich ministerstwa.
Going into the next phase of the predictive government, and this is something that we've been working on for a few years, and we're starting to see the results come up. The government now is interconnected. Solutions and agencies are all interconnected. We have a government service bus and a secure network that links the entire government together. So every piece of data is there. So now the government needs to know what is it that you want or need in the near future.
Dzięki zgromadzonej i przetworzonej wiedzy na Twój temat ministerstwa będą mogły wysyłać Tobie okresowe sygnały, podpowiedzi, dobre rady, propozycje nie do odrzucenia, <laughs> jak zwał, tak zwał. Na przykład przypomną Tobie o kolejnej dawce szczepionki, urodzi Ci się dziecko, to znajdą miejsce w przedszkolu. No wiadomo, to jest Arabia Saudyjska, więc tam pewnie takich problemów <laughs> nie mają. U nas znajdą przedszkole, w którym może się <laughs> znaleźć miejsce, podpowiedzą, w którym kierunku dziecko się może kształcić.
I'll give you a simple example. If a family is blessed with a child, a baby, a newborn, then immediately the Ministry of Health knows that there's a human that got introduced into the society. Then they need to start sending reminders to the parents for vaccination on their periodic intervals required. As soon as they reach the year 4 or 5, then Ministry of Education will send a reminder to the family telling them that your son or daughter needs to go to preschool if you wish. And they know probably your location based on your address, national address. This is a recommendation, proximity of schools next to you. And then you're reaching the age of 18. Then it's time to, well, technically you should have completed high school and ready to go to university. Then they send recommendations and support and so on. The government has all of these data and capabilities. We're working on creating that predictive government analysis, and it goes beyond to health and so.
Oczywiście, to tylko rekomendacja. Ktoś może pomyśleć, że to jest nawet pomocne. Ja sam niedawno byłem na etapie szukania szkoły średniej dla syna, więc dodatkowe informacje na pewno by pomogły, a nie zaszkodziły. Tyle, że nie możemy zapominać o wysokiej cenie za te porady, o profilowaniu każdego obywatela. A jak głęboko profilowanie może wejść w nasze życie, a nawet w organizmy, porozmawiamy w kolejnym segmencie tego materiału, bo to, co się dzieje teraz, to jest dopiero początek i oni tego nie ukrywają.
Can you describe your kind of GovTech utopia that lies ahead and how you will get there?
So I probably mentioned the predictive government services, and that's a long way. We're still at the early phases.
Tym bardziej, że już teraz, we wczesnej fazie tego systemu, czuć pewne zapędy. Beneficjenci systemu muszą zrozumieć, czego szukają, muszą zrozumieć, co jest dla nich dobre. No w domyśle sami tego nie wiedzą.
Making sure that we, down the road, we continue to involve the beneficiaries to understand what is it that they're looking for.
Póki co to wszystko jest ubrane w piękne słowa, że rząd będzie służył wszystkim.
Remember, the government is here to serve each and every one and leaving no one behind.
No dobrze, czyli mamy do czynienia z państwem opiekuńczym 2.0, które będzie ciebie osaczać. No, zaryzykujmy, że w tym pozytywnym znaczeniu, no bo zawsze jest dyskomfort, że wielki brat wie, ale w tym wypadku wielki brat będzie pomagał w sprawach urzędowych, a im więcej informacji będzie o tobie zbieranych, tym będzie mógł pomagać na wielu innych polach. No i teraz wyobraźcie sobie sytuację, gdzie ilość informacji zbierana na twój temat jest na tyle ogromna, że algorytm będzie mógł powiedzieć tobie, jakiej ty jesteś orientacji. Gdybyś zapomniał, gdybyś miał chwilę zawahania. Ja wiem, że nam, starym chłopom, może to wydawać się dziwne, ale pamiętajmy, że wielu młodych ludzi obecnie szuka siebie. To już nie jest takie proste jak 30-40 lat temu.
Now imagine the situation in 10 or 20 years when an algorithm can tell any teenager exactly where he or she is on the gay-straight spectrum and even how malleable this position is. The algorithm tracks your eye movements, your blood pressure, your brain activity, and tells you who you are.
Harari nieprzypadkowo posłużył się tym przykładem, ponieważ skoro algorytm będzie mógł określić, jako kto powinieneś się identyfikować, no i to będzie wszystko, takie podpowiedzi będą społecznie uznawane, nawet może pojawią się podpowiedzi, ty lepiej posłuchaj algorytmu niż twojego ojca, matki czy znajomych, którzy nie znają życia, którzy może nie chcą dla ciebie dobrze. Rozumiecie, o co chodzi, tak? Algorytm będzie takim mentorem. I skoro algorytm będzie mógł powiedzieć tobie, jako kto powinieneś się identyfikować, to on ci może już podpowiedzieć wszystko. W co się ubrać, co jeść. De facto nie będą już potrzebne wybory demokratyczne, ponieważ algorytm będzie znał <laughs> preferencje wszystkich wyborców. I to już nie jest Harari, to też nie jest moja chora wyobraźnia, to jest projekt niemieckiej utopii Smart City Charta. Ja o tym mówiłem kilka lat temu, jednak nie będę Wam dzisiaj do tego materiału linkował, ponieważ robimy remake w formie filmu dokumentalnego. Nie powiem z kim, ale wszyscy go znacie. Myślę, że większość z Was go bardzo lubi. Bardzo dużo po tej współpracy sobie obiecuję. Będziemy wypuszczali merytoryczno-audiowizualne perełki dokumentalne, więc bądźcie w gotowości. No i to tyle na teraz i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś zainteresuje, może Was coś ominęło. Oraz odsyłam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, <laughs> że każdy z Was jest realnym wsparciem. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.